Witajcie, słuchajcie, bardzo ciekawy pojazd, jak widzicie. Co to jest? X3, ale jakaś dziwna, bo czteroosobowa. No, takie wychodziły. Takie są jeszcze pożądane na rynku, bo rodziny też nie tylko chcą jechać dwie osoby, ale chcą jechać cztery osoby, więc trafił do mnie taki pojazd, więc postanowiłem Wam go pokazać, bo na polskim rynku naprawdę jest to bardzo specyficzny pojazd, ale to, że specyficzny, nie znaczy, że zły. To naprawdę bardzo fajny pojazd, moim zdaniem. Naprawdę robi robotę. Skąd go znam? Gdzie go poznaliśmy? To jest naszych znajomych, co byli z nami w Maroko już chyba drugi raz. Tak, drugi raz byli w Maroko, więc tym pojazdem zrobili dwa razy Maroko i naprawdę są zachwyceni tym pojazdem, jego właściwościami terenowymi i tak dalej. Ale przejdę troszeczkę bardziej w szczegóły i Wam troszeczkę opowiem bardziej szczegółowo oraz jakieś ciekawostki ciekawe ciekawostki, tak. <laughs> Więc przejdę do bardziej konkretów. Będę się troszeczkę się posiłkuję też troszeczkę informacjami z biuletynu Can-Ama, takim, żeby po prostu nie pomylić się z wagą ani tak dalej. Więc słuchajcie, jeśli chodzi o ten pojazd, to jest 2021 rok i to jest bardzo ważne, że to jest ten rok, ponieważ po 2021 zostało wprowadzone bardzo dużo zmian w tym pojeździe i to na plus, ale o tych ciekawostkach to nie, to za chwilę. Przejdźmy do takich typowych, można powiedzieć, szerokości, wysokości, długości. Więc tak, jeśli chodzi o szerokość, to jest 184 cm, długość muszę sobie sprawdzić, to jest 4 metry 20 cm, czyli jak widzicie ogrom. Długościowo to jest naprawdę kawał pojazdu, ogromny pojazd. Więc dłuższy niż nie jedno auto chyba klasy, już nie chcę jakiej mówić, ale czy jakieś tam Focus i tak dalej, to chyba to jest w tych wielkościach. Co ważne, jest to wersja Xrs, czyli tutaj mamy najmocniejszą. Dodatkowo, dość, że to mamy najmocniejszą, to jeszcze mamy na Smart Shockach. To też Wam wszystko opowiem o tym, bo to jest bardzo ciekawe, co to są te Smart Shocki. Tak jak tutaj macie oznaczenie Turbo RR. Turbo RR oznacza 195 koni. 195 koni w tym pojeździe. Waga tego pojazdu to jest 843 kg. No i teraz tak, czy to jest dużo? Moim zdaniem to nie jest jakaś super dużo. Względem normalnej X3 ten pojazd waży tylko 60, chyba 8 kg więcej niż X3, normalna dwuosobowa. Więc przedłużając i dokładając, może powiedzieć, klatkę, nie klatkę, to wszystko, to oni wbrew pozorom dużo, nie, ten pojazd nie przybrał na wadze, zwróćcie uwagę, więc to jest naprawdę, to jest bardzo, bardzo dobrze to zrobione wbrew pozorom, gdzie wiadomo, przy tej długości musieli sztywność pojazdu utrzymać, Wiadomo, klatka ma dodatkowe zastrzały, przedłużona, wiadomo, dochodzą fotele, podłoga, zobaczcie to wszystko w środku, więc to ma swoją wagę i tutaj tylko na tym wszystkim przybrało tylko 68 kg. Więc moim zdaniem naprawdę Can-Am to jest mega robotę dobrą, tak? Słuchajcie, pierw może wejdę do środka i pokażę, jak to wygląda. Ja mam 1,84 m i to nie w kapeluszu, tylko 1,84 m. Było więcej, ale już z wiekiem się idzie w dół. Więc przy okazji będę od razu pokazywał, co mi się podoba, co nie. Więc tak, pierwsze, co mi się nie podoba, to że klamki są od środka. No i ten nieszczęsny pasek, no to tak nie powinno być. W nowszych modelach już w RC już to zostało zmienione i jest tu otwieranie, więc to otwieranie od środka jest słabe. Z ciekawostek, on już ma dołożony panel. Ten panel jest dołożony dodatkowy. Oryginalnie ani ten, ani ten, tych paneli nie ma. Więc to macie otwarte, więc to jest jako dodatek. No moim zdaniem głupota, bo to powinno być od razu standardem w tych pojazdach. No żeby było to, no patrzcie, prosto z koła skręcacie i było to idzie do środka, więc moim zdaniem powinno być to w standardzie. No, tutaj widać nawet po tym, że to od kamyszków nieraz zostało strzały, więc na pewno to mega chroni. Dobra, idziemy do środka. I teraz tak, wsiadamy do środka. Wsiadanie to jest jak w sportowym bardzo aucie. Ja nie jestem jakiś dziadek, a naprawdę jest co robić. Przede wszystkim trzeba uważać tutaj, na ten narożnik wystający tutaj, bo tutaj można łatwo przy wychodzeniu i wchodzeniu można o niego uderzyć, to trzeba uważać z tym, tak? Wiadomo, zamykamy drzwi. Co mi się nie podoba, od razu powiem, to, że te drzwi są tylko plastiki, że nie są wypełnione. Tak jak widzicie, tu od środka, o zobaczcie, tylko mamy te ramki. No to by mogło być za te pieniądze, bo to naprawdę kosztuje worek pieniędzy, no to powinno być moim zdaniem wypełnione, że to ładnie wyglądało. No okej, no tak było robione, robią to teraz. Wiadomo, to są kilogramy, które odzyskali, tak? Okej. Jeśli chodzi o wnętrze, no wnętrze to jest 2,21 rok. Spartańskie. No bo to jeszcze no nie jest jakieś super rewelacyjne, ale to spartańskie. Jedyne co to się zwiększy, są zegary, te są dużo większe. Ładne są, czytelne. Jak najbardziej na plus. Przełączników nie ma jakoś super dużo. Jest wbrew pozorom bardzo prosto, bo tutaj mamy tryby jazdy, tu mamy ustawienia zawieszenia i blokady i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko właśnie związane z zawieszeniem oraz napędami i tak dalej, więc moim zdaniem tutaj bardzo prosto to zrobili. Jeśli chodzi o przykładnie CVT, znaczy biegi, to wiadomo, parking R, N, H, czyli bieg wysoki, niski i tyle. A to cykorłapka dla pasażera, to nie jest ręczne, nie mylcie, to jest ręczne. Jeśli chodzi o schowki, to mamy tu schowek, no brudny, bo po Maroko, no jest, jakiś tam jest ten schowek. Nie jest widać super szczelny, nie ma tu już uszczelki, może kiedyś była, nie wiem, ale no nie widać, żeby był szczelny, ale jest jeden schowek. Tutaj coś mamy? Nie, tu nic nie mamy. Więc tu ze schowku nam się kończy. Jedyne co można z dodatkowych rzeczy, to można, są tu takie otwory, znaczy otwory, elementy zrobione tutaj takie, można tu powiercać się śrubkami i wtedy przymocować tu od dołu sakwy pod dach. I wtedy byście mieli dodatkowe po prostu miejsce. Tak samo w drzwi można też montować sakwy.
Jeśli chodzi o pozycję, to sobie przyłożę tylko pas. Fajnie, że pasy są już czteropunktowe. Zobaczcie, czteropunktowe, te coś my montujemy właśnie w naszych Z-Force'ach, więc to jest bardzo fajne, to właśnie od nich montujemy. Gruba kurtka albo ja gruby. Dobra. Ale te pasy są najlepsze. To nie ma moim zdaniem lepszego pasów, rewelacyjne pasy. Moim zdaniem bardzo dobra pozycja za kierownicą jest. Wiadomo, jeszcze fotel jest przesuwny, można jeszcze chyba, o, do tyłu, zobaczcie, ja mam 1,80 m, a tutaj to nawet zła pozycja, bym musiał sobie przesunąć do przodu, ale moim zdaniem bardzo fajna pozycja, lekko leżąca, nie jest zbyt prosta, ani zbyt pochyła, taka moim zdaniem perfekcyjna to jest pozycja. No i tyle. Odpalanie, wiadomo, zrywka kanamowska, odpalanie, guzik i działa. Pięknie chodzi przede wszystkim, to trzeba przyznać, tak? I to było tyle, no słuchajcie, tu w środku więcej nic nie ma. Fotele przede wszystkim bardzo wygodne, no fotele muszę przyznać naprawdę miodzio, fotele są naprawdę mega, ale jeżeli to jest wersja czteroosobowa, to zobaczmy jak z tyłu. Przejdziemy do tyłu, to już normalną pozycję sobie zrobimy. To jeszcze trzeba poszukać tą wajchę. Dobra, mamy to. I siadamy do tyłu. Dobra, i teraz tak, z ciekawostek już widzę. Pod pasażerów zrobili sobie takie pod lewą nogą, lewą i prawą nogę, takie stopnie, że można było sobie fajnie oprzeć, żeby tam noga wam nie wjeżdżała, żeby było pasażerowie mieli oparcie. Powiem tak, miejsca bardzo dużo, twierdzę, jak na drugi rząd. Tu jakieś mamy cup holdery, jakieś tutaj pierdoły, żeby sobie powkładać, ale miejsca to naprawdę tutaj bardzo dużo. Fajnie, że tu zrobili takie miękkie gąbkę, bo tu są mocowania do pasów, tu są. Potem są mocowania do pasów, to akurat są skręcone, więc po prostu by się nie walili, to więc to mięciutko zrobili, więc bardzo fajnie. Nad głową bardzo dużo miejsca. Tyle. O, słuchajcie, o, dwie ręce, no to jest bardzo dużo miejsca. Gdzie ja mamy do 80 ponad, więc spoko, nie? Więc tutaj miejsce dla tych osób, co siedzą z tyłu, bardzo dobre. Wiadomo, no, macie kierowcę przed sobą, no to wiadomo, jeszcze jego głowa za dużo nie będzie widzieć, więc lepiej zawsze wychylony będzie trzeba być, tak? Dobra, wychodzimy, patrzymy co dalej. Teraz tak, standardowo ten pojazd, tak jak powiedziałem, nie ma tego, nie ma tych dodatkowych osłon, to jest jedno, drugiej. Nie ma też tego, co tutaj już nasz kolega dołożył, czyli mocowania na koło dodatkowe. Tutaj jest dodatkowa rozpórka i mocowanie na koło, to się przydaje właśnie na długie wyprawy. Dołożony jest kufer taki Tesseraka, żeby coś dodatkowo doładować. Jest to odchylamy, wkładamy i tyle. Bardzo dobre rozwiązanie. Tutaj mamy Super ATV, tam jest mocowanie do drążków, ale to już takie są dodatki. Rzeczy, które mi się nie podobają w tym pojeździe, to też to przerabialiśmy, to niestety podejdźmy tutaj pod ten wahacz tylny wleczony.
Bo tak jak widzicie, on ma tylnie wahacz jest wleczony, tak jak właśnie w większości sportowych pojazdów, a przednie z przodu mamy wielowahacz, tak? Wahacz wleczony oryginalnie jest malowany proszkowo i niestety ten proszkowo, to z przednich kół, jeżdżąc po prostu szybko, te kamienie lecą i obijają się i po prostu oryginalny lakier jest zdzierany tu jest bardzo szybko. Jest kilka rozwiązań na to. Ludzie montują tutaj chlapacze, z tej strony chlapacz, żeby osłonić, żeby te kamienie nie leciały do środka, lub te rozwiązanie, co my zrobiliśmy, malowanie Raptorem. Pomalowane jest Raptorem i to jest po Maroko teraz, gdzie zrobiło prawie 2000 km i nic się nie dzieje. Czyściutki, ładny, bardzo ładnie. Oryginalnie wychodzi na bedlockach ta wersja ma bedlocki i na 30. Niestety oryginalnie wychodzi na oponach Bighornach. No niestety nie są to dobre opony do tego pojazdu, no to nie sprawdzają się moim zdaniem. Tego typu opony, co tu mamy właśnie CST Apache, to jest jedna z lepszych moim zdaniem opon, bardzo odporna i robi robotę, tak? To jest mega, mega, mega robotę. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, jeśli chodzi o moc tego silnika, no to jest 175 koni. Wcześniej była 175 koni w poprzednich modelach, dlatego tu jest podwójne R. Wcześniej było R, to znaczyło 175 koni, 2R 195. Co się zmieniło, że aż tyle koni przybyło tak naprawdę? Co się zmieniło? No po prostu dołożyli większą sprężarkę, większy intercooler, no i po prostu mniej restrykcyjny dolot, tak dalej, mniej restrykcyjne, można powiedzieć, lepsze doloty i tak dalej i dzięki temu uzyskali po prostu większe moce. Bardzo dobrze oczywiście, tak? Więcej mocy, więcej zabawy zawsze jest, tak? Przy tej samej masie ciągle, tak naprawdę mówimy, nie? Więc jak spojrzycie na silnik, naprawdę silnik, kawał to jest silnika. Jeśli silnik poprawili, to też musieli poprawić skrzynię CVT. Wcześniejsze modele troszeczkę cierpiały na tym punkcie, jeśli chodzi o CVT, ponieważ tam rwało mocno paski, bardzo rwało mocno paski i więc postanowili przy też zmianie po prostu w 2021, przy zmianach wprowadzić też troszeczkę modyfikacji do skrzyni CVT. Poprawili przede wszystkim chłodzenie. Chłodzenie, czyli po prostu przy szybkim jeżdżeniu, naprawdę ostrym jeżdżeniu, są odpowiednie temperatury, można powiedzieć, w skrzyni CVT, które po prostu nie powodują, że ten pasek się przegrzewa i się zrywa. Dodatkowo poprawili przełożenie, no i też wytrzymałość wszystkich elementów CVT, więc to responsywność też poprawili, też lepiej reaguje też na gaz. I naprawdę dużo zmian poprawili, więc 2021 rok wprowadza bardzo dużo zmian, tak? Jeśli chodzi o CVT. CVT znajduje się akurat z drugiej strony. Słuchajcie, jeśli chodzi o, wiadomo, bo moc mocą, CVT, CVT, ale to, żeby to wykorzystać, to trzeba mieć odpowiednie zawieszenie. I tutaj naprawdę Can-Am zrobił kawał dobrej roboty, bo z przodu zamontował zawieszenie Foxa, to jest 2,5 RC2. Oczywiście jest to Smart Shock, o czym będziemy za chwilę jeszcze rozmawiać w ciekawostkach. Skok tego zawieszenia z przodu mamy 22 cale, czyli razy 2,5, więc to jest ogrom. Jeżeli chodzi o tylne zawieszenie, podejdźmy, to spójrzcie. Ten amortyzator zaczyna się na tej wysokości, tu, Tutaj, a kończy dopiero tu. Skok tylniego zawieszenia to jest 24 cale. Z tyłu to jest Fox 3.0 RC2 właśnie model. I to jest, czyli to jest tak zwane live shocki, czyli po prostu na bieżąco to jest monitorowane przez komputer. Dobra, to za chwilę jeszcze powiem, bo to za dużo byście chcieli od razu wiedzieć. <laughs> Za dużo bym chciał wam przekazać tak naprawdę. Więc tak jak mówię, z przodu mamy 2,5, z tyłu 3,0, z przodu 22 cale, z tyłu 24 cale skoku zawieszenia, więc to jest potwór, jeżeli chodzi o pokonywanie po prostu nierówności. Ok, i teraz tak. Dobra, powiedzmy sobie szczerze teraz, jeśli chodzi o co chodzi z tym właśnie smart shockami, bo to jest coś, co jest dla mnie rzeczą genialną. To, co po prostu to potrafi zrobić, te amortyzatory potrafią robić, to jest kosmos. O co chodzi? Słuchajcie, do sterowania tymi wszystkimi czterema amortyzatorami służy osobny komputer. On zbiera 200 informacji z 9 czujników na sekundę. Na sekundę. I dzięki tym informacjom, które zbierze, on potrafi ustawić zawieszenie w zależności po czym jedziecie, czy po prostu wiadomo, czy są jakieś nierówności, czy jesteście w powietrzu, czy cokolwiek. On po prostu dostosowuje. Przede wszystkim, co jest ważne, co on zmienia, to on dostosowuje tak zwany rebound and compression, czyli powrót amortyzatora w górę oraz i twardość, czyli to, co jest najważniejsze. Więc to jest tak naprawdę, ono potrafi ustawić amortyzator w ciągu 0,017 sekundy, czyli 17 tysięcznej sekundy potrafi ustawić, zawieszenie wam zmienić, więc tą charakterystykę. Jest to niesamowite. Naprawdę, czy to jest wadliwe, bo powiecie, to jest pełno czujników i tak dalej. Słuchajcie, te pojazdy już są tak dopracowane, tą technologią dopracowaną, że to się nie psuje. Naprawdę to jest bezawaryjne. To działa i naprawdę działa i robi kosmiczną robotę. Dlatego nawet jak jedziesz i to przełączysz sobie na ten właśnie tryb Active i że to ma wszystko samo wybiera za ciebie, to po prostu jesteście poduszkowcem i fruniecie po tych dziurach, po tym wszystkim. Perfekta, naprawdę. Tutaj trzeba przyznać, że jest to kawał dobrej roboty. Tak, dlatego też te pojazdy też są dużo droższe, ze względu właśnie na takie technologie, które zastosowali tutaj, czyli właśnie smart shocki, no i wielkość sprężyn i tak dalej, więc no, to niestety robi cenę. Akurat ten pojazd będzie na sprzedaż, więc jakbyście chcieli, byście byli zainteresowani, to możecie się odzywać. Przekażę wam numer do właściciela, bo on będzie go sprzedawał, bo już chce coś innego. Pewnie z tego co wiem, to model R. Model R, ale też czteroosobowy, który wyszedł właśnie. O modelu R zrobię osobny film, ponieważ też miałem z nim styczność, więc na pewno będę z wami się chciał podzielić, co w nim jest fajnego, co nie fajnego, co potrafi, co nie potrafi. Na pewno ten pojazd jest zarąbistą zabawką, która da dużo frajdy, jest fajnie wyposażonym sprzętem, gdzie naprawdę wsiadacie, odpalicie i po prostu tniecie z całą rodzinką i z tyłu też będą, uwierzcie mi, mieli uśmiech, bo jak wszystkim spędzicie razem czas, tak, z całą rodziną, więc moim zdaniem mega fajny sprzęt tak naprawdę, tak.
Bo doposażenie to jest jedno, zobaczcie, mamy szybę, wycieraczkę, wycieraczka tak, szyba, wycieraczka, dodatkowe koło, zbiorniki, osłonę spodu i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę, to jest napchane tego co niemiara. Dobra, słuchajcie, jeżeli uważacie, że to jest ciekawy pojazd lub nie, myślicie, macie jakieś inne osoby, jakieś zdanie na ten temat, że uważacie, że to się do niczego nie nadaje i tak dalej, napiszcie w komentarzu i porozmawiajmy o tym, bo moim zdaniem to jest sprzęt do turystyki, to nie jest po to, żeby wziąć na rajdy i kurde po na rajdach cisnąć, tylko to jest sprzęt do turystyki, wsiąść do rodzinki i na przykład o, przejechać sobie w Grecji, Albanię, jakieś Rumunia może nie, bo tam jest ciasno z reguły, ale takie kraje, gdzie po prostu jest, można powiedzieć szerzej, <laughs> można powiedzieć, bo to tym nawraca to jest co robić, tak, wiadomo, czym mniejszy sprzęt, tym łatwiej, ale uwierzcie mi, w Maroko, gdzie było ciasno, tak samo wszystko przejeżdżali, więc naprawdę pełen szacun dla Can-Ama za kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o ten sprzęt. No to co? To było koniec. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!